Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Czpioter. No, pomyślałem sobie, że nagram filmik. Może to być jakaś seria filmików, zobaczymy. Odnośnie mojego akwarium. Broń Boże, nie jest to filmik z jakimiś poradami, wskazówkami, czy jakiś filmik typu jak założyć i utrzymać akwarium. A czy to bardziej ja będę chciał, aby w komentarzach wypowiadali się ludzie bardziej doświadczeni ode mnie i może troszeczkę pomogli mojej osobie oraz innym mniej doświadczonym akwarystom w pewnych problemach. No to akwarium ma już dobre pół roku. Tak, parę dni temu stuknęło mu pół roku. Aranżacja była na początku troszeczkę inna. Był taki ogromny korzeń dębowy, który moczył się wcześniej przez 3 miesiące w beczce. Dobrze został spreparowany. I jednak miałem do niego parę uwag. No, był duży, zabierał mi bardzo dużo światła, wydzielał garbniki, co farbowało po tygodniu wodę na taki herbaciany kolor. Była też inna belka oświetleniowa. Była chińska podróbka ADY 601. Bardzo ładnie wyglądała. No, dawała nawet sporo światła. Jednak mój zbiornik ma wymiary 60 na 40 na 40 i to jest 96 litrów. Była troszeczkę za słabo, no 37 W, no troszeczkę za słabo, chociaż no, światło było fajne. Jednak przy tym korzeniu, przy zabarwionej wodzie, no te roślinki nie chciały za bardzo. Mały heniek z prawej strony mi wyleciał, tu przesadziłem troszeczkę trawniczka z lewej strony, bo mały heniek mi wyleciał na tamtej lampce, no niestety. Dałem tą, kupiłem drugą lampkę już 4 razy, 4 te piątki, 4 razy 24 waty, o ile się nie mylę. Oczywiście wymieniłem w niej żarówki, bo oryginalne żarówki były dwie białe i dwie niebieskie. Bardziej do akwarium morskiego się nadawało. No teraz mam pasmo roślinne, no tutaj zamontowane. I no świeci super, no świeci super, no, wszystko jest oświetlone, jest, no, tak naprawdę teraz to jest zabójcza ilość światła. Normalnie to jest coś takiego, troszeczkę mniej, czasami tym pasmem mogę sobie tu powachlować. O, zależy, które przełączę dwie świetlówki. No ale na potrzebę filmiku zrobimy pełen zakres.
Teraz z czym mam problemy? Problemy mam przede wszystkim z glonami typu wata. I to jest podstawowy problem od początku, może nie od początku, od miesiąca po założeniu akwarium. Tutaj na tej wgłębce ładnie widać. Takie kłęby waty. No nie mogę się tego pozbyć z tego, jak zaczynam ją ruszać, to oczywiście razem z tym kawałkami tej rośliny ona się wyrywa. Troszeczkę na trawniczku też jej jest, ale nie dużo. No właśnie, co do trawniczka. No, niby teraz zaczął mnie odżywać, ale jest taki, nie rośnie zbyt wysoko i robi się taki żółty. Robi się taki żółtawy, nie wiem za bardzo dlaczego. Przycinam go troszeczkę, myślę, że od nowe pędy już są trochę ładniejsze. Nie wiem, od samego początku walczę z tym podłożem. Jest to Aqua Substrat 2+. No chyba to jest najmniej udany zakup, jeśli chodzi o to akwarium. Najpierw pochłaniał mi wszystko, co wlałem do tego akwarium, po prostu jak jakiś smok. Miałem zerowy fosfor. No to oczywiście głupota moja, lałem tego fosforu, lałem, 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 lałem. No i teraz sieje mi przez 2-3 miesiące, już sieje mi tym fosforem. No testy Zooleka może nie są super, ale były tańsze, więc kupiłem tańsze. No i pokazują mi 2,5, 3 miligramy. No i nie wiem, a czy patrzyłem w zwykłej wodzie, tak, z kranu, no pokazywał 0, więc może no, ten test nie jest aż taki zły. No i nie wiem, jak się tego pozbyć za bardzo. No NO3 też mam dosyć wysokie, nie daje już żadnych związków azotowych. No NO2 jest zerowe, bo mam testy 5 w jednym. No, może otworzę sobie tutaj skrzyneczkę. O, zakupiłem sobie takie testy. No i według tych testów Tropical NO3 jest około 50, NO2 jest zerowe. Jeśli chodzi o pH, to jest około 7,2. Tak, wodę mam dosyć twardą. To jest z bardzo dużym KH. KH 13, GH 14. No, tutaj podaję oczywiście dwutlenek węgla z butli. Może jak już otworzyłem tutaj środek, to pokażę, jak to wygląda. No, to obsada jest dosyć liczna, roślin sporo. No to pokusiłem się o takie combo.
Typu połączenie szeregowe. Pierwszy filtr mechanik, czyli same gąbki i włóknina. Wirnik ma wyjęty, czyli z akwarium płynie bezpośrednio do niego woda, przechodzi tutaj tą łączeniem. No i tutaj mamy ceramikę tylko. W tym Crystal Profil E901 jest tylko ceramika, on działa teraz na maksymalnych obrotach. Z niego idzie woda na grzałeczkę i wraca sobie tutaj. I ładnie akurat mi rozbija, może tak nie widać tego, bardzo nie mi rozbija dwutlenek węgla. No, oczywiście to jest butla, elektrozawór. Tak. Oprócz glonów mam problemy z roślinami. To wygląda mi, nie wiem, może się mylę, ale te dziury wyglądają mi na niedobory potasu. Zakupiłem sobie oczywiście potas, o, coś takiego. No daje niezłą mgiełkę. Oczywiście wyłączam sobie filtr, jak go podaję, żeby ładnie się wymieszał, ładnie opadł. Na fajną mgiełkę tworzy. No jest bąblowanie po tym, ale później przestaje. Nie wiem, czy te podłoże nie wchłania mi nadal jeszcze potasu do tego wszystkiego. I przy takiej dużej zawartości NO3 mogę mieć jakieś zaburzenia, tak? Dysproporcje makroelementów. No, wysoki, wysoki dosyć fosfor, 2,5, prawie 50, prawie 50 NO3. No, na szczęście NO2 i amoniak są na poziomie zerowym. No i właśnie, no i proszę o jakieś porady, co tu można jeszcze zmienić. Świecę 10 godzin dziennie. Robię przerwę w ciągu dnia, świecę od 10 do 14 i później od 16 do 22. Dwutlenek węgla podaję godzinę przed świeceniem, cały dzień do 23.
No, mam skimerek, karmniczek. No ogólnie no, dosyć to fajnie wygląda. Jednak te glony, to ta wata psują efekt. Ta żółta trawka też nie jest za ciekawa. Indica Rot też coś tutaj nie chce się za bardzo wybarwić, atakują ją też te nitki. Na szybach mam lekkie, lekkie kropeczki, ale to te kropeczki robią się po 2 tygodniach, więc nie ma żadnego pyłu, nie ma innych glonów, nie ma jakichś krasnorostów. No jest tylko ta wata, wata i jeszcze raz wata. No i tutaj mi się coś marnują te roślinki, tak. No, one szybko bardzo rosną i szybko dostają dziury w liściach. No, nie wiem, nie wiem. No, trochę ciężko mi wydać te 70 zł na test JBL-a na potas. Nie wiem, może rzeczywiście te podłoże jeszcze wchłania ten potas i no i to z tego wynika. Może ktoś miał jeszcze jakieś problemy w związku z właśnie z tym potasem. Może są jakieś jeszcze sposoby na to. Bardzo proszę o komentarze. No i też o wyrozumiałość. To jest mój pierwszy tego typu filmik. No i jeszcze raz mówię, no nie jest to żaden filmik instruktażowy, nie daj Boże, żeby tam ktoś może co do aranżacji, może ktoś sobie pomyśli, że jest ok, może te roślinki rzeczywiście nie pasują tutaj. No bardzo proszę o komentarze i te pozytywne i negatywne i porady, no wszystko przyjmuję, prawda? I no, może coś z tego będzie zbiorniczka. No oczywiście trochę się tu pozmieniało od początku. No, żaden restart większy nie wchodzi w grę, no to półroczne akwarium to raczej tu jeszcze dużo można zmienić, nie trzeba żadnych gruntownych ruchów szybkich wykonywać. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkich.